VELEX Master to idealna hulajnoga dla osób dorosłych. Posiada wysoko umiejscowioną kierownicę oraz szeroki podest, aby komfortowo umieścić na nim stopy. Silnik o mocy maksymalnej tysiąca watów nie pozwoli temu pojazdowi zatrzymać się na wzniesieniu. VELEX zadbał o amortyzację zarówno przedniego, jak i tylnego dziesięciocalowego koła. Otrzymały one też niezawodne opony. Prędkość maksymalną przyłączamy w trzech zakresach. Eco do dwudziestu pięciu kilometrów na godzinę, D do trzydziestu kilometrów na godzinę oraz S do trzydziestu pięciu kilometrów na godzinę. Wbudowane oświetlenie przednie i tylne z funkcją stop zapewnia bezpieczeństwo podczas jazdy nocą. Z boku VELEX posiada paski odblaskowe zwiększające widoczność. Do hamowania wykorzystywany jest przedni hamulec bębnowy, który okazuje się bardziej niezawodny od tarczowego dzięki swojej odporności na zachlapania i zabrudzenia. Z tyłu jest bardzo sprawnie działający hamulec elektryczny. Dzięki łatwemu i wygodnemu systemowi składania hulajnogę możemy przenosić. A teraz to, czego nie widać. Ogromny akumulator trzydzieści sześć woltów, piętnaście amperogodzin, co ciekawe, łatwo wyjmowany, co pozwoli ładować go poza hulajnogą. Komora akumulatora jest zamykana zamkiem szyfrowym. Tak duży akumulator pozwoli przejechać do sześćdziesięciu kilometrów w trybie oszczędnym.